Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj wam pokażę dosyć ciekawą rzecz ze skinami, o inwestycjach w skiny, bo może się komuś to przyda, jeżeli ktoś z was chce zainwestować w skiny lub lubi inwestować w skiny, dosyć ważna rzecz to również do obgadania. Zaraz sobie o tym wszystkim pogadamy, ale jeszcze szybki wstęp, zapraszam was na PirateSwapa, stronę do wymiany swoich skinów. Macie tutaj darmowe $10 przy wymianie, więc polecam serdecznie, jeżeli widz chcesz wymienić swoje skiny z moim kodzikiem. I jakby tego było mało, strona nie wlicza ceny charmów i ceny naklejek, więc wyjmiecie dużo przepięknych krawcioków z charmami. Jest tego na stronie od zawalenia, więc no naprawdę spoko sprawa, naprawdę super sprawa. I jakby tego było mało, przy wpłacie wraz z moim kodem dostajecie 35% bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu $100 darmowe $35 i przy doładowaniu 1000 dolarów darmowe 350 dolców. Linka znajdziecie w opisie. Dzisiaj o ważnej rzeczy, bo dzisiaj sobie pogadamy o tym, co również się stało tutaj w naszym update'cie, który był pierwszego tutaj aprila, czyli w tutaj nasz popularny dzień. No, ja już kurwa dzisiaj jestem troszkę odklejony, więc was przepraszam, <laughs> wysłowić się nie potrafię, jest godzina po północy 30, więc no. I tak, mieliśmy odjęte tutaj zestawy, które zostały wyrzucone z weekly tego dropu i był to Bank Italy Lake and i Train oryginalna kolekcja, bo została zastąpiona tą inną kolekcją Traina, tak, czyli tam 2K20 któryś po prostu. Ale to nie jest istotne, o tym nie gadamy teraz, chociaż to też jest istotne pod względem tego odcinka, ale no bardziej bym się skupił na tych skinach, chociaż o tym też troszkę to w sumie, no w sumie to jest to samo tak naprawdę, no ale wiecie, o co chodzi. Bardziej skupimy się też na tych skinach i generalnie o co chodzi? Czy warto w sumie w te skiny inwestować, tak? Bo to są te skiny, które nie są jakieś super najładniejsze, na przykład kolekcja Bank, nie? Gdzie jest BB, tu jest Bank, to jest ta kolekcja. Czy są jakieś ładne skiny? Może nie są najbrzydsze, ale jeżeli ktoś z Was lubi inwestować w skiny, moim zdaniem wybrać jakieś troszkę ładniejsze skiny, może nie te najtańsze, ale nie wiem, jakieś nawet grzechotniki sobie pokupować, zielone jabłuszka, najlepiej pod granie mieć zawsze skiny jakieś Max Srebro, które już lekko urosły swoją drogą, wszystkie tutaj, zobaczcie, zareagowały, na przykład Max Srebro dużo, dużo urósł w porównaniu do niektórych skinów, bo niektóre tu się lekko co ruszyły, ale tu widzę, że Max Srebro, zobaczcie, 1 kwietnia, dużo urósł, dużo, dużo sobie urósł. Jakie tu mam jeszcze kolekcje? Italii, Lake, czyli no po prostu te wszystkie kolekcje. Można sobie pokupować na długoterminowo, oczywiście długoterminowo, przynajmniej 2 lata myślę, że to podtrzymać, jako po prostu skiny do grania, więc wybrać sobie jakieś ładniejsze skiny, które wam też siedzą, które będą wam fajnie sprzyjać w cesie i przy okazji mieć skina do grania, jak i tutaj dobrą inwestycję, bo naprawdę nie jest to głupi moim zdaniem ruch pokupować takie skiny. W ogóle patrzcie, co się stało z M-ką Taigą, jak wystrzeliła, ale potem jak spadła, więc też uważajcie, żeby nie kupić tych skinów na górce generalnie, żeby się tak w to nie wrypać, aż poczekać, ładne zamówienia ustawić, bo to zaraz się ustabilizuje i to będzie naprawdę spoko, długoterminówka, typu takie na przykład rzeczy, typu właśnie z karnetu, jak były te kolekcje, można porównać do tego, bo to bardzo również podobnie sobie rosło, na CZK Indygo sobie tu porównamy, o ile mi tutaj wyszuka przeglądarka. Tutaj są maczki, no w sumie można było wziąć maka, no ale CZK Indygo jest tutaj przykładem, który lubię, kolekcja Kanal, z której już również nie ma, bo z karnetu.
I ona spokojnie, zobaczcie, jak tutaj sobie rosła. Wiadomo, to wymaga czasu, to wymaga długiego czasu, ale zobaczcie, byście takiego skina trzymali, ile tu minęło, długo, długo, szkoda, że tutaj roków, a to jest, nie, to nie ma roków, więc szkoda, że tutaj nie ma roków, ale myślę, że minęło około 5 lat i zobaczcie, z 60 groszy zrobiła 10 zł. No jest to 3, i 13, 14, tam iluś tam krotność, no dużo, a jak nie nawet powyżej 15, to nie wiem. Za późna godzina, żeby to liczyć, więc naprawdę, naprawdę jest to spoko, spoko opcja. Dodatkowo jeszcze tutaj sobie pogadamy chwilę o skrzynce naszej nowej, czyli o naszym nowym case'iku, jak tutaj cenę wykręcił, bo skrzynka Fever Case sięga prawie do 13 zł, wiadomo, do 7 rano, teraz jest 33 po północy, więc jeszcze ma tam 6 godzinek, czy tam do 8, jak są następne skiny, więc ta skrzynka jakoś 13, może 13 z groszem wykręci, raczej więcej nie, a ja udało mi się posprzedawać tak, miałem 7 skrzynek, 5 sprzedałem po 12, 20 i dwie chyba po 11 z groszem, więc jestem naprawdę zadowolony, bardzo spoko cenie udało się sprzedać, jakimś, po prostu nie ryzykowałem, więc czekałem tych późnych godzin, bo z tym też różnie tutaj bywa, więc naprawdę spoko ceny, jestem ciekawy, jakie będą ceny na następny dzień, ile jutro osiągną. Oczywiście obstałem, że koło siódemki będą się kręcić, bo na pewno duży, duży zlot się ich trafi. Tym bardziej, że drugi dzień to już wiecie, to już tych skrzynek na pewno się nafarmi, bo coś tam nie było czasu. Teraz ich wleci 13 razy tyle pewnie i tak to będzie wyglądać, więc zobaczymy. No mam nadzieję, że oczywiście też cena tak nie spadnie do zera, ale myślę, że jakieś 7 zł to będą się kręcić i co widzowie, to było tyle dzisiejszego rynku. Strzelcie później subskrypcję, bo to motywuje do pracy i trzymajcie się widzowie. Cześć, cześć.